Witam, hej, cześć, dzień dobry moich kochanych widzów na kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Benek. Co widzowie, była dłuższa przerwa na kanale, było to spowodowane czymś, nad czym pracowałem, ogólnie wiecie, o co chodzi. Odcinki teraz będą się pojawiały codziennie, na pewno przez następny tydzień. Co widzowie, nie było odcinka z Fuse Machine od ostatniego update'u, dzisiaj nadrabiamy to. Mamy przygotowane masę dobrych kont z mega dobrymi brainrotami, które no dzisiaj sfuzujemy, sfuzujemy, jak zwał, tak zwał. Co, także na starcie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie przedłużając, lecimy, lecimy, lecimy. Także co, jesteśmy już na moim pierwszym koncie, głównym moim koncie. Przygotowałem tu naprawdę całkiem niezłe sekrety, możecie je zobaczyć prawdopodobnie po prawej stronie. I co? Z tego, co mi pisało dużo osób bardzo, nowa ta maszyna została tak trochę, wiecie, przerobiona, że daje dużo lepsze sekrety. Ja tego totalnie nie testowałem. Zobaczymy, co tutaj. I faktycznie, o właśnie, okej, czyli to działa tak w tym momencie. Spoko, jeszcze na tych wszystkich sekretach mamy różne candy, lawę, lawowe efekty. Ciekawe, czy na przykład da nam coś, że będzie faktycznie lepszy secret. Testujemy to. Nie mówię wam, mam przygotowane chyba pięć kont około i zobaczymy, co z tych kont po prostu wyleci. Kolejny szympanzini lawa tym razem. Zobaczmy. No jakby taki La Grande czy tam Los Combinacionas poleciało, byłbym naprawdę szczęśliwy. osiemnaście procent mamy na to. I ta łopata, ta łopata, jak oglądaliście poprzedni odcinek, ta łopata nas może trochę uratowała, może trochę nie. Co leci ostatni szympanzini. Co i zobaczymy. Ile to nas będzie kosztowało? osiemnaście procent mamy. No nic, no ja to fuzuję. Wy to będziecie widzieć prawdopodobnie za jakieś dwie sekundy. Mi to zajmie półtorej godziny. Co? Widzimy się już, jak to się wszystko zrobi. Także co, jak już widzicie, nasza maszyna jest gotowa do otwarcia. Zobaczymy, co z niej wyleci. Przypominam o tym koncie. Nie no, wy wiecie, w sumie nie muszę wam przypominać, bo widzicie to od razu. Ja czekałem półtorej godziny i zobaczmy, co tutaj wyleci. Dajcie coś dobrego. No znowu ta łopata kolejna. No nie, no najgorzej. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. No gorzej być dosłownie nie mogło. W ostatnim odcinku znowu nam poleciała ta łopata i znowu poleciała... No nie, no jest tragicznie. No nic, przechodzimy do kolejnego konta, widzowie. Także co, jesteśmy już na drugim koncie. Wy już prawdopodobnie wiecie, co było na pierwszym. Sam wyleciał na pierwszym koncie. Ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ja przyszykowałem, no Brainrot Gody, takie wiecie, żeby to po prostu może poleciało coś dobrego, żeby te konta, tak wiecie, troszeczkę przechodziły na zmianę, żeby następnym na przykład sekretowy. Ale tutaj nowe brainroty, mamy trzy nowe brainroty. Jeden w ogóle mi poleciał podczas po prostu nagrywania tego odcinka. Szedłem tutaj na dywaniku. Ale co, mamy tralala, tralality. Ty, wpadłem na lepszy pomysł w sumie. Odzyskamy sobie orko, te orki i przepalimy tralality i tralala. Tralalele, nie. A to ciężko się mówi. Przepalimy tralala wersję damską i wersję męską. Wiecie, o co chodzi. Gdzie tralalita. Admin nam odpali w tym czasie jeszcze tak zwany event. No w sensie sam się odpalił. Zakręcimy sobie, może nam coś dobrego wyleci. Kto wie. I nic dobrego standardowo. Dobra, niech leci kolejny.
Diamond Tralalelo. Zobaczymy, co tu może polecieć nam. I lecimy po ostatnią naszą tralalitę. Bierzemy ostatnią tralalitę. Pięknie, pięknie, pięknie. To idzie bardzo płynnie i oby tylko leciały dobre brainroty. Dobra, do ostatnia wleciała już do z maszyna. dwadzieścia jeden milionów to na luzie. Byle nie ten Tucano. Wy to będziecie wiedzieć prawdopodobnie znowu za chwilę. Ja nie. Ja za półtorej godziny. Ale co? No lećmy z tym, nie? Także to półtorej godziny kolejne już minęło. W zasadzie nie kolejne, to samo, tylko po prostu na kolejnym koncie. Idziemy odebrać. Na tym koncie, wy dobrze wiecie, tylko przypomnę, były tralalelity, tralalelo. Zobaczmy, no tutaj na pewno będzie jakiś break. To jest dobry chyba traf. To jest naprawdę chyba dobry, no chociaż czy taki dobry? W indeksie na pewno go nie miałem, ale czy to jest słaby? No wydaje mi się, że to jest okej trafik, nie? Naprawdę spoko, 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 przyda się. A my co, lecimy do prawdopodobnie już następnego konta. Także co, jesteśmy już na moim trzecim koncie. Wy już prawdopodobnie również, jak już mówiłem wcześniej, wiecie, co mi wydropiło. Ja nie mam zielonego pojęcia. Tutaj przygotowałem naprawdę niezłe brainroty, tylko że brainrot gody jeden, tutaj mamy secreta, jednego secreta. Co, dajemy bez przedłużania sobie je do tak zwanego Fuse Machine'a. Zobaczymy, czy tutaj nam poleci na przykład lepsze, lepszy brainrot niż z tamtego konta, gdzie były same brainrot gody. Mamy jednego secreta, może akurat się coś zmieni. Dobra, bierzemy kolejnego tropi, tropi, tropa, tripi, trapa. Kolejny wlatuje do maszyny. Tu szybko dosyć to idzie, bo maszynę mamy, aż, nie mamy aż tak blisko tej maszyny. Statuito, no w sumie z każdego miejsca mamy praktycznie tak samo, ale to mniejsza z tym. Statuito lawowy. Jak dotrwaliście w ogóle do tego odcinka, napiszcie w komentarzu, co poleciło wam najlepszego z takiej maszyny. Chętnie, chętnie po prostu to usłyszę, zobaczę, podzielcie się tym. Co, wlatuje kolejny, ostatni secret. W sumie sprawdziłem szans, ale wydaje mi się, że będą takie dosyć wiadome. Czyli wlatuje ostatni, fuzujemy. Ok, trzydzieści pięć procent. Ok, czyli mamy większe procenty szans na... No to nie, to jest bez sensu, no ale dobra. Także to kolejny czas już w zasadzie minął. Yy, nasze oczywiście brainroty, które sfuzowaliśmy, czekają już na nas w postaci jednego, ale to jest oczywiście wiadome, widzowie. Także co, jeszcze wam przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, jak chcecie więcej takich odcinków. A my co, nie przedłużając, no odbieramy, odbieramy, zobaczymy, oby było coś dobrego, bo na razie, no jak mogliście zauważyć, no fajerwerków nie było, sprawdźmy to. Nie, no Tucano Banan, no najsłabszy brainrot. Kolejny odcinek z rzędu on leci. Ja nie mogę, no to jest porażka, widzowie. No to co, no, Tucano Banan leci do naszej bazy, a my przechodzimy do jednego również z mocniejszych kont w tym odcineczku. Także co, jesteśmy już na ostatnim koncie, prawdopodobnie w dzisiejszym odcinku. Tu jest naprawdę mocne konto. Na tym koncie składuję sobie dosłownie wszystkie, wszystkie moje brainroty te lepsze, które dostaję od was na streamach. Także zapraszam was na streamy. Oczywiście tam rozdajemy też różne ciekawe brainroty. No tych raczej palić nie chcemy. I tutaj sobie jeszcze jakiś. Palimy te lawaki, tak zwane spalimy. No, przepalimy te lawaki. Tutaj mamy cztery lawaki. Zobaczymy, co z nich poleci. No zobaczymy, czy lepiej było zrobić po prostu rytuał, czy może jednak właśnie przepalić je we Fuse Machine. Zobaczymy, pierwsza ląduje i zobaczymy, jakie już mamy szanse na to. osiemnaście, czyli okej, czyli to nic nie zmienia. Czyli to totalnie nic nie zmienia. Dobra, wlatuje druga, kolejna wlatuje już. No to to procent tam się nie zmieniają, ale jak naprawdę poleciał nam już, ja nie, tego nie wiem, będę chciał prawdopodobnie gdzieś za półtorej godziny. Czy poleciał tutaj naprawdę dobry brainrot? Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony brainrot i jaki przewidujecie z tej maszyny. Czy poleci właśnie ta cała łopata, czy losowe kombinacje, los kombinacjonat, czy jak ktoś to nazywa.
Tutaj w języku brainrotów. Także bierzemy ostatnią, ostatnią naszą lawakę i zobaczymy. I ostatnia ląduje tutaj do maszyny. I jeśli dotrwaliście do tego momentu i chcecie zgarnąć na przykład powiedzmy... Jeśli chcecie zgarnąć takiego szympanziniego, spiderniego, napiszcie w komentarzu pająk i wylosujemy jedną osobę z komentarzy i rozdamy jej takiego, tak owego po prostu spideriniego. Także co, rozpoczynamy fuse'a i widzimy się już prawdopodobnie, jak to się sfuzuje. Także co? Także, także, także co? Nadużywam tego także co, także sorry widzowie. Ale jak możecie zauważyć, Fuse Machine jest gotowy, nasze lewaki zostały przepalone i dajcie nam proszę tego Los Combinacionas, czy los, no wiecie o co chodzi, tego brainrota, który po prostu mówiłem o nim prawdopodobnie już. Proszę, no dajcie to, dobra, przechodzimy do tego, jedziemy z tym. No nie, no kolejna łopata, kolejny odcinek z rzędu łopaty. Ja nie mogę, no co ja mam tymi łopatami robić? Widzowie, jak chcecie zgarnąć tą łopatę, napiszcie w komentarzu kopanie i wylosujemy jednej osobie. No co, no nic. Tak to się prawdopodobnie kończy. Także to widzowie, ja się was będę z wami żegnał w tym odcinku. Czy odcinek był fajny? Fajny może był, ale czy poleciały dobre, no to poleciały tragiczne. Jak chcecie kolejny odcinek, żebyśmy przepalili, nie wiem, czterdzieści secretów, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, jesteśmy w stanie to zrobić. Co? Ja wam dziękuję, jeszcze zostawcie subskrypcję, powiem o tym jeszcze raz. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Jak jedliście, jak jedliście coś, jecie smacznego. Na razie, hej, cześć, do widzenia.